Naszym gościem Maciek Witkowski, M-Balance, witam.
E, Witam, dzień dobry.
M-Balance ostatnimi czasy zaczęło inwestować w boks zawodowy, teraz M M A. E, Wasze opaski nosi Marcin Najman, Jerzy Kulej, e, teraz Andrzej Gmitruk. No i wiemy o Janku Błachowiczu. Co się stało, że firma M-Balance, opaski M-Balance pojawiły się właśnie u tych sportowców?
Co się stało? No, przede wszystkim szukamy, jako firma szukamy dojścia do tego, żeby zaproponować nasze opaski jak największej, jak najszerszej grupie osób. Udało nam się fajnie nawiązać współpracę właśnie z Marcinem Najmanem, zainteresować go tym produktem, tym projektem. Pokazaliśmy mu opaskę, w jaki sposób działa, co dzięki niej może zyskać. Marcin zapalił się do tematu, sam zaczął ją nosić, twierdzi, że dzięki tej opasce wszystkie treningi, które prowadzi na co dzień, wychodzą mu lepiej, że zyska, odzyskał, może nie to, że odzyskał, ma lepszą wydolność organizmu, lepszą kondycję, bardziej pomaga mu to w uprawianiu jego dyscypliny sportu. W związku z tym, jeżeli działa to na niego, jesteśmy przekonani, że, że będzie w stanie działać też na każdego innego sportowca, na każdego innego boksera. Stąd właśnie dojście bezpośrednio już tutaj do, do, że tak powiem, tej branży sportowej.
M-Balance to nowy produkt na naszym rynku. Jakie są jego zalety? Dlaczego sportowcy powinni nosić te opaski?
M-Balance jest produktem wykorzystującym z jednej strony tutaj zalety, w, w, pewne czynniki medycyny holistycznej. Przede wszystkim na czym, to, na, na czym polega jego funkcjonowanie? W opasce, w M-Balance, w mylarowych hologramach zamknięte są jony ujemne. Jonizacja ujemna wpływa bardzo pozytywnie na funkcjonowanie organizmu człowieka. Dzięki, dzięki dwuo, dwuosiowemu zorientowaniu tych hologramów jony funkcjonują przy, poprzez cały czas, czyli do, dożywotnio. Każdy użytkownik opaski, każdy, kto nosi ją na ręce, ma swój osobisty jonizator powietrza. Na pole energetyczne człowieka wpływają w cząsteczki dodatnie i cząsteczki ujemne. Te cząsteczki dodatnie, które czerpiemy z urządzeń elektronicznych przede wszystkim, mają negatywny wpływ na funkcjonowanie tej energetyki ciała. Cząsteczki ujemne, które są właśnie zamknięte w hologramach, które są w opasce, niwelują to złe działanie cząsteczek dodatnich, w związku z tym odzyskujemy równowagę, balans ciała, możemy odnosić lepsze wyniki w, w, w tym sporcie, którego, który, który uprawiamy. Najbardziej mierzalne właśnie efekty widać, znaczy najbardziej mierzalne te efekty są u sportowców. Chociaż wiele osób, które amatorsko uprawiają sport albo w jakikolwiek sposób, jakąkolwiek aktywność fizyczną wykazują, to może być, nie wiem, dłuższy spacer czy, czy jakiś tam jogging nawet dwu-trzykilometrowy, również mówią, że, że dzięki temu mogą, mogą lepiej, więcej, dłużej, mocniej, także To są te podstawowe zalety opaski właśnie.
Poza sprawami komercjalnymi wiemy, że firma M-Balance będzie brała udział także w sprowadzeniu do Polski i treningach znanego zawodnika M M A Overeema. Jak to się stało, że nawiązaliście współpracę właśnie z nimi? Czy jego też zobaczymy w opasce, opasce M-Balance?
Mam nadzieję, że jego również zobaczymy w opasce M-Balance. E, tak jak powiedziałem, elementem naszej polityki przede wszystkim marketingowej jest to, żeby zarazić, zarazić ideologią noszenia opaski jonowej jak największą ilość osób, przede wszystkim tych aktywnych w, w, ze świata sportowego. E, no i tutaj, tak jak mówię, współpraca, współpraca ze sportowcami w Polsce, zarażanie ich, kontakt po kontakcie, udało nam się dotrzeć również właśnie do Overeema.